Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne pierożki drożdżowe z kapustą i oczywiście przepis na łatwe i proste ciasto drożdżowe. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą jajko, cukier, mleko, mąka, drożdże, olej, kapusta, marchew, cebula, pieczarki, koncentrat pomidorowy, liście laurowe, natka pietruszki, pieprz i sól. Zaczynamy od przygotowania farszu i białą kapustę drobno szatkujemy. Posiekaną kapustę przekładamy do garnka. Zalewamy dwiema szklankami wody. Wsypujemy łyżeczkę soli. Dodajemy dwa trzy liście laurowe i mieszamy. Następnie marchew ścieramy na tarce o grubych oczkach. I startą marchew dodajemy do kapusty. Dokładnie mieszamy i gotujemy do miękkości i tylko przez pierwsze dziesięć minut gotujemy pod przykryciem. Następnie dwie cebule kroimy w drobną kostkę i pieczarki również kroimy w drobną kostkę. Pokrojoną cebulę wykładamy na patelnię na rozgrzany olej. Mieszamy i podsmażamy tylko do zeszklenia. Do zeszklonej cebuli dodajemy pokrojone pieczarki. Dokładnie mieszamy i smażymy na średnim ogniu do miękkości i do odparowania wody.
Dodajemy pół łyżeczki soli, jedną czwartą łyżeczki pieprzu mielonego. Kapustę oczywiście gotujemy do miękkości. Ja gotowałam około pół godziny. Ugotowaną kapustę odsączamy z wody i dodajemy do przesmażonych pieczarek. Wszystko razem mieszamy i dusimy jeszcze kilka minut. Próbujemy i ewentualnie jeszcze doprawiamy do smaku pieprzem i solą lub ulubionymi przyprawami. Na koniec do kapusty dodajemy trzy łyżeczki koncentratu pomidorowego. Mieszamy i tak przygotowany farsz dusimy jeszcze kilka minut. Dodatkowo do farszu można dodać jeszcze posiekaną natkę pietruszki. I farsz jest gotowy. A teraz kolej na ciasto drożdżowe. Do misy wbijamy jedno jajko, wsypujemy pół łyżeczki soli, wlewamy około pół szklanki ciepłego mleka, wsypujemy pół szklanki mąki i wszystko razem mieszamy. Dodajemy łyżeczkę cukru, mieszamy i dodajemy pokruszone drożdże. Drożdże mieszamy tak, aby były pokryte ciastem. I miskę odstawiamy na piętnaście minut w ciepłe miejsce, aby drożdże zaczęły pracować. I miskę można wstawić do piekarnika nagrzanego do trzydziestu stopni. Do rozpuszczonych już drożdży dodajemy pozostałe składniki. Wlewamy lekko ciepłe mleko i stopniowo wsypujemy pozostałą mąkę. I mieszamy łyżką do momentu, gdy ciasto stanie się gęste. Następnie ciasto już wyrabiamy ręką. I wyrabiamy bardzo krótko i tylko tyle, aby mąka się wchłonęła.
Do ciasta wlewamy dwie łyżki oleju lub rozpuszczonego masła i ciasto dalej zagniatamy. Łącznie do ciasta dodajemy jedną trzecią szklanki oleju. Aby sobie ułatwić pracę, olej można dodać w momencie dodawania mleka. I tak przygotowane ciasto odstawiamy na pół godziny w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Stolnicę lekko oprószamy mąką i połowę ciasta wykładamy na stolnicę. Pozostałe ciasto oczywiście przykrywamy, aby z wierzchu nie obeschło. Ciasto rozwałkowujemy na grubość około trzy do czterech milimetrów. Ciasto według tego przepisu jest bardzo elastyczne i lekko się je wałkuje. I nie ma potrzeby dodatkowego wyrabiania. Następnie za pomocą foremki lub szklanki wykrawamy duże kółka. Na środek kładziemy farsz i zlepiamy jak pierogi. Można to zrobić za pomocą foremki, ale w przypadku ciasta drożdżowego znacznie szybciej pierożki lepi się ręcznie. I brzegi powinny być dobrze zlepione, aby się nie otwierały podczas smażenia lub pieczenia. I tak kolejno lepimy wszystkie pierożki. Tak przygotowane pierożki można posmarować białkiem i upiec w piekarniku lub usmażyć na patelni. Pierożki wykładamy na dobrze rozgrzany tłuszcz i smażymy przez trzy cztery minuty z każdej strony na średnim ogniu. I pierożki obracamy, gdy od spodu będą złociste.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!